Wibracja dnia na sobotę, 5 lipca 2025 roku. Wibracja budująca to piątka, siódemka i dziewiątka. Wibracje dopełniające to trójka z dziewiątką i wibracja docelowa to trójka w księżycu rosnącym. I szanowni Państwo, dzisiaj będzie taki dosyć szczególny, szczególny dzień, bo to, co powiemy, bardzo mocno pójdzie w eter. Czyli na przykład, jak dzisiaj puścisz plotkę, to całe miasto będzie o tym wiedzieć, albo tam powiedzmy wszyscy będą to z czymś tam kojarzyć i tak dalej. Więc dzisiaj puszczajmy w świat mądrą informację. Czyli na przykład dzisiaj dobrze jest się reklamować, dzisiaj dobrze jest powiedzmy jakieś tam budujące treści do internetu powiedzmy wpuścić, wrzucić, niech te nasze social media będą tutaj dla nas budujące, inspirujące i tak dalej. Natomiast dzisiaj bardzo się pilnujmy przed takim powiedzmy niemądrym gadulstwem, czyli na przykład puścisz plotkę, ta plotka powiedzmy będzie miała bardzo duże zasięgi, może to być dla Ciebie niebezpieczne. Jak gdzieś tam powiedzmy powiesz za dużo, dasz komuś jakąś tam niefajną ocenę, to do tej osoby dotrze, do Ciebie to wróci i może być też powiedzmy to nie do końca dla nas bezpieczne, więc tutaj dziś pilnujemy tego, co mówimy, wysyłamy w świat te informacje, które są powiedzmy dla nas szczególnie budujące, szczególnie tutaj powiedzmy intratne, a które budują naszą pozycję powiedzmy jako człowieka, jako osoby, jako powiedzmy dające pewne wartości otoczeniu. I za tą mądrość trzymam kciuki. Dobrawróżba.pl, polecam serdecznie, Sylwester Chordecki.